Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Piłkarze i koledzy do niego. No jednak po 8 latach zmienił otoczenie, zmienił GKS Tychy na Górnik Łęczna.
Tak, mówiliśmy o tym na wstępie, o Łukaszu Grzeszczyku. Mówiliśmy również na wstępie o sprawach organizacyjnych w klubie z Łęcznej.
Ładnie rozegrana akcja, przepraszam, że ci przerywam, ale tu już się kroiło na to, że rozpoczął Gąska. On najczęściej uderzał w tym ostatnim meczu z Resovią u siebie na bramkę przeciwnika. Tych strzałów bardzo mało. Jest teraz Krykun, lewa noga.
Ruchowi 5 oddanych strzałów, ale byli niesamowicie konkretni. Z tego padły 3 bramki.
Szczepan, Szczepan.
No właśnie chciałem, zanim uderzył to Szczepan, chciałem powiedzieć.
Moment gry jest Kwietniewski, dośrodkowanie, dochodząca piłka, to chyba uderzał już. Ale teraz popatrzmy, jest bramka! Fantastycznie znalazł się w tej sytuacji Kasolik, to jest jego drugi gol w stałym fragmencie. Wprawdzie nie bezpośrednio po dośrodkowaniu, ale gdzieś ta piłka wróciła w pole karne i mamy prowadzenie dla Ruchu, czego się pewnie nikt w Łęcznej nie spodziewał. Trzeci stały fragment gry, po którym Ruch w tym sezonie zdobywa gola. Drugi gol Kasolika właśnie po stałym fragmencie. Dośrodkowanie. Jest jednak Kwietniewski. Wybita piłka przed szesnastkę. Popatrzmy jeszcze raz tutaj.
Oj.
No, będzie chyba...
Nie.
Chociaż nie, Kasolik nie był na spalonym. Trzech piłkarzy było poza... Już Gąska. Dobra piłka do Krykuna. Krykun zdąży, będzie dośrodkowanie. Jest zwrotna piłka. Grzeszczyk odważnie wszedł głową między dwóch zawodników Kasolika. Tam zrobiła się przestrzeń właśnie do wbiegającego Grzeszczyka.
Ważne są te ruchy, ważne są te ruchy napastnika, ważne są te ruchy zawodników ofensywnych w polu karnym.
Grzeszczyk! Kolejna próba, tym razem rzut rożny.
W tą pierwszą ligę i apetyty rosną cały czas.
Grzeszczyk. Od razu przy nim Kasolik wyszedł wyżej, też była asekuracja. Grzeszczyk odwrócił się, próbuje. No chce.
Tak jest, no świetnie to teraz wyjaśniłeś, wytłumaczyłeś. Właśnie chodzi o stworzenie tutaj przewagi, to niekoniecznie związane z systemem gry na dobrą sprawę.
Teraz strzał bardzo kąśliwy, ale niedokładny. W niebieskich strojach wracają górnicy, ale zrobiła nam się teraz dziura w środkowej strefie. Ładnie Szczepan do Foszmańczyka, niedokładnie odegrał Szczepan tą piłkę, ale jeszcze Moneta. Moneta, niezła wrzutka, nie ma gola. Kwietniewski przeniósł piłkę, będąc na... Nawrocki, dobre wejście Nawrockiego, on zbiera dużo piłek, to trzeba podkreślić. Teraz właśnie Wójtowicz, Wójtowicz długo czeka, czeka, wyłożył piłkę Nawrocki do Szczepana, Szczepan Pląskowski nie zdążył tego domknąć.
Dobrze to wyglądało z jednej strony, dogranie, za chwilę to zobaczymy.
Od razu żyją trybuny, Artur.
Zobacz, takie podanie z głębi pola, zgrana piłka tutaj jakby w to drugie tempo.
Tak, pierwszy raz przegrał walkę w powietrzu. Wójtowicz.
No tu jest faul chyba Pląskowskiego albo Foszmańczyka raczej, to był Foszmańczyk, jeszcze Foszmańczyk się ładnie zastawił, Foszmańczyk ma trochę miejsca, lewa noga Foszmańczyk! Broni Tomasz Woźniak. Zobaczymy, jak się zaprezentuje w tym meczu, ale rusza ruch, Foszmańczyk. Foszmańczyk za mocno do Pląskowskiego, zdąży Wójtowicz. Wójtowicz, jest dośrodkowanie, dobra piłka i tutaj uderzał Piątek, pytanie z klasą.
Nie,
O, młodzież jest nieobliczalna i strzał na bramkę właśnie Tkacz.
zgadza się. I właśnie to o tym też mówiliśmy.
Kupiony, drugi wypożyczony. No i rusza Moneta, popatrzmy, jest trochę przestrzeni. Foszmańczyk źle przyjął tą piłkę, Foszmańczyk, trochę ta akcja zwolniła. Co teraz? Jest strzał na bramkę. W styczniu 2003 roku pomocnik wypożyczony do końca sezonu. Stawiam przed sobą cel rozwojowy. Chcę grać i pomagać tej drużynie, chcę się też rozwijać, mówił Pierzak przed rozpoczęciem rozgrywek. Szczepan Pląskowski ładnie się odwrócił, teraz będzie okazja, jest strzał na bramkę! Fantastyczna interwencja, nie ma dobitki celnej Jakuba Piątka, a uderzał Swędrowski.
Już tutaj akurat Jakub Piątek był na pozycji spalonej przy tej dobitce, natomiast tutaj świetnie Swędrowski krótkim przyjęciem od razu przygotował sobie piłkę.
Były też ćwiczone te stałe fragmenty rywali, jakie rozgrywają, czego się mogą spodziewać gracze Ruchu na ostatnim treningu i proszę, strzał na bramkę, nie ma wyrównania, a jednak 1-1. 80. minuta, znów piłka odbita, znów piłka dobita, tak jak w przypadku meczu w Rzeszowie. Pierwsza wybroniona, ale ta druga już wylądowała w siatce. Za chwilę zobaczymy powtórkę. Cieszą się Górnicy, Biernat. No jestem ciekaw, kto tą piłkę ostatecznie wpakował do siatki.
Nie mieli zbyt wielu sytuacji do zdobycia bramki piłkarze Górnika w tej drugiej części tego meczu, ale przyszedł stały fragment gry.
No taki okres przewagi niebieskich zakończył się golem dla Górnika, tak mieliśmy w pierwszej połowie. Atakował Górnik, stracił bramkę po 20 minutach. Zupełnie nieoczekiwanie. A teraz Foszmańczyk! Foszmańczyk tuż nad poprzeczką, był rykoszet.
No mówisz, Górnik zwęszył swoje szanse tutaj akurat w ostatnich minutach.
Dziwniel, oj, tutaj poszedł odważnie, krzycząc głośno Bielecki, że to jego piłka. Jeszcze strzał z daleka, Bielecki odbija piłkę, a uderzał z numerem 7 Pierza. Daleko wrzucona piłka, popatrzmy, jest podbita, jest Grzeszczyk, Grzeszczyk. Złapał się za głowę tylko Marcin. I koniec! 14. potyczka obu klubów często gdzieś się mijały na różnych poziomach rozgrywek, dlatego tych spotkań nie za wiele. Kończy się remisem 1-1. No i możemy się zastanawiać, czy sprawiedliwym, czy jednak nie. Mam wrażenie, że jednak sprawiedliwy, biorąc pod uwagę tą końcówkę, drugą część spotkania.
Powiem tak, jeśli chodzi o drużynę Górnika Łęcznej, dobrze ten mecz gdzieś rozpoczęli, miałem takie poczucie, dobrze go kończyli, też zdobyli bramkę po stałym fragmencie gry. Natomiast Ruch Chorzów, mam wrażenie, że jednak z większym takim niedosytem.